Dziękuję bardzo jeszcze raz. Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, chcę przedstawić w imieniu Komisji Kultury i Środków Przekazu sprawozdanie o ustawie o zmianie ustawy o ochronie zabytków i opiece zabytkami z dnia 13 lipca ubiegłego roku. Chcę bardzo mocno podkreślić, że zamiar uchylenia tej ustawy wynika tylko i wyłącznie z potrzeb wynikających przede wszystkim z zapewnienia prawidłowej logistyki dla tych czynności, które są objęte projektem tej ustawy. Uchylamy ustawę przede wszystkim ze względów proceduralnych, merytorycznych, finansowych, pewnych wad w logistyce, ale nie z powodów, chcę to wyraźnie podkreślić, konieczności liberalizacji samych przepisów. Czyli uznajemy, chcę to wyraźnie zaznaczyć, że badania archeologiczne, badania rozmaitych grup, nie tylko amatorów archeologii, ale po prostu poszukiwaczy, pasjonatów, uznajemy, że te przepisy powinny być, krótko mówiąc, liberalizowane. Realny termin dla aplikacji wpisanej do tej ustawy, aplikacji mobilnej, według której procedura powinna być sprawniejsza, według Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego jest możliwa do wprowadzenia dopiero w 2027, najwcześniej pod koniec 2026. A więc możemy powiedzieć, że wejście w życie tej ustawy w obecnym kształcie na skutek braku aplikacji mobilnej warunkującej prowadzenie poszukiwań, krótko mówiąc, nie dawałoby szansy na to, aby ta ustawa generalnie rzecz biorąc i tak zafunkcjonowała. Przygotowanie służb konserwatorskich na dzień dzisiejszy to jedno z innych wyzwań, ale od razu chcę powiedzieć, że jeżeli chodzi o przygotowanie do weryfikacji danych, taką procedurę dziś gotowe jest wdrożyć tylko jedno województwo. Czwarty element.
Szanowni państwo z prawej strony, ja bardzo proszę, panowie, naprawdę dla szacunku dla posła, który przedstawia. Panowie z lewej i z prawej strony, bardzo proszę.
Czwarty element, środek też jest proszony o spokój i szansę na sprawozdanie z pracy komisji. Szanowni Państwo, no jedna rzecz taka pozytywna, dobra i ona dotyczy tego dłuższego okresu, o którym rozmawiamy, czyli tego, który jest za nami w chwili obecnej i także w najbliższej przyszłości. Ponad 70% w chwili obecnej wniosków rozpatrywanych jest nie tylko terminowo, ale są to wnioski, których finał jest pozytywny. Czyli generalnie rzecz biorąc ci, którzy występują o określone pozwolenia, w generalnej większości je, krótko mówiąc, Otrzymują. Jeżeli chodzi o dzisiejszą debatę, to bardzo ważne są apele, które zostały przedstawione na posiedzeniu komisji. Wysłuchaliśmy je, zaakceptowaliśmy, wyraziliśmy pogląd, iż rzeczywiście powinny być respektowane. Dotyczyły generalnie rzecz biorąc materiałów edukacyjnych dla tych, którzy poszukują, materiałów, które zawierałyby także wskazówki prawne, materiały, które by pouczały także o konieczności zachowania szczególnej ostrożności wobec tego dziedzictwa, dziedzictwa absolutnie bezcennego, kulturowego, które byłoby przedmiotem ewentualnych odkryć, ale także o to, aby zdecydowanie szybciej uzupełniać kadry, które byłyby kadrami pomocniczymi w danym terenie, jeżeli chodzi o zabezpieczenie, właściwe zabezpieczenie, właściwe katalogizowanie, ale także poddawanie pracom konserwatorskim. Wiadomo, że obiekt odkryty i wydobyty wymaga bardzo szybkiej interwencji konserwatorskiej. Chcę wyraźnie podkreślić też, żeby nie było wątpliwości, my już dawno odeszliśmy od restrykcyjnych przepisów, takich, które obowiązywały nie tylko w latach 60., ale także późniejszych, gdzie, krótko mówiąc, pozwolenia na własne poszukiwania przez osoby fizyczne były, krótko mówiąc, de facto niemożliwe. Przeszliśmy do takiego etapu liberalizacji przepisów, które były charakterystyczne, czy są charakterystyczne dla współczesnej Europy. Co istotne, mieliśmy także pewien kłopot przy rozpatrywaniu projektu poprzedniej ustawy, która miała wejść w życie lada moment, o oszacowanie tych kosztów, które bez wątpienia będą niezbędne do pokrycia w najbliższym czasie. Te maksymalne wymienione w uzasadnieniu wynosiły około 6 miliardów złotych. Według członków komisji to kwota zdecydowanie zawyżona, ale ta niższa, zdecydowanie niższa i tak jest w chwili obecnej nie tylko niepoliczalna, co jest mniejszym problemem, ale w ogóle niezabezpieczona w projekcie budżetu państwa. I na koniec jeszcze trzy rzeczy takie, które mają charakter formalny. Nowelizacja z 2023 bez wątpienia naruszyłaby konwencję europejską o ochronie dziedzictwa archeologicznego. Mówię o tej konwencji z La Valletta, która została podpisana w 1992, ze względu na, co prawda, nie jakieś nadzwyczajne, kluczowe propozycje, ale niektóre rzeczywiście budziły takie wątpliwości. Brak precyzji w zgodach właścicieli terenów, przede wszystkim wątpliwy proces weryfikacji tych zgód powodowałby w niektórych wypadkach zagrożenie, że taka penetracja w kierunku poszukiwania zabytków mogłaby się odbywać, generalnie rzecz biorąc, bez zgody właściciela, bez nawet jego wiedzy. I dwie rzeczy, które się pojawiły przy okazji rozpatrywania tej komisji. Będzie prawdopodobnie wniosek, tak się spodziewam, aby być może Właściwszym sposobem na zabezpieczenie tych interesów, o których mówiłem, byłoby przesunięcie tej nowelizacji o minimum rok. I wiele opinii na komisji pojawiło się właśnie w tym kierunku, aby krótko mówiąc tą ustawę albo nowelizować, niestety nie możemy tego uczynić, bo czasu jest za mało, albo przenieść jej wdrożenie, czyli zafunkcjonowanie w terminie późniejszym. Oba rozwiązania cieszyły się podobną akceptacją na komisji, co chcę wyraźnie zasygnalizować. Natomiast jeżeli chodzi o większość, komisja rekomenduje przyjęcie projektu ustawy, przede wszystkim z powodów, o których wspomniałem wcześniej, czyli niemożliwości wypełnienia tych wszystkich zobowiązań, które spadają na rozmaite instytucje, na resort, na konserwatorów zabytków, na wojewódzkich konserwatorów zabytków i z ostrożności nie tyle procesowej, ale aby zapewnić ciągłość funkcjonowania bardzo, bardzo ważnych przepisów, doprowadzić do adekwatnego funkcjonowania tych przepisów w najbliższym okresie. Dziękuję bardzo.